Zgadnij co, kochanie.
Jesteś w ciąży? Jestem taki szczęśliwy, że się nam udało!
Czekaj. Nam? Co masz na myśli, mówiąc nam?
Że jestem taki szczęśliwy, że będziemy mieli dziecko, to tak długo się staraliśmy, tak się cieszę, się w końcu udało.
My będziemy mieli?
Kochanie, do czego nawiązujesz?
Będziesz płacił za dziecko? Za jedzenie, ubrania i tak dalej?
Oczywiście, że tak. To moja odpowiedzialność jako ojca.
Nasze dziecko urodzi się za 9 miesięcy. Jestem taka szczęśliwa.
Czemu cały czas mówisz nasze? Czy jest coś, o czym nie wiem?
Nie obrazisz się, jak ci powiem?
Nie.
Obiecujesz?
Tak.
Zdradziłam cię, to nie jest twoje dziecko. To dziecko Kuby albo Eryka, możliwe też, że Franka.
Żartujesz sobie? To musi być żart.
Nie, kochanie, to nie żart. Czy nadal będziesz płacił na dziecko?
Nie ma mowy, mam gdzieś ciebie i to twoje dziecko. Wygrałem!
Co? Wygraliśmy? Jestem taka podekscytowana. Możemy kupić ubrania naszemu dziecku i wiele więcej.
Naszemu dziecku. Wygraliśmy?
Tak, kotku. Co jest nie tak?
Wszystko, co mówisz, to moje pieniądze. Ja wygrałem. I to nie nasze dziecko, tylko twoje.
Nie możesz mi tego zrobić. Musisz się zatroszczyć o nasze dziecko.
To nie mój problem. Ty dałaś, nie ja. Powodzenia!